Ruch spin. Podstawowy, najważniejszy, najbardziej rozpoznawalny ruch z workiem bułgarskim. Kolejny odcinek z cyklu Bułgarski Worek, czyli podstawowy przybór do sportów walki. Chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o ruchu spin, następnie o spin teście, czyli teście, którą wymyśliła Międzynarodowa Federacja Bułgarskiego Worka, by sprawdzać swoich podopiecznych i swoich instruktorów. My możemy to potraktować jako pierwszy test, pierwszy wyznacznik na początku naszej drogi, by mieć odniesienie do progresji związanej z treningiem, by mieć punkt odniesienia. Ruch spin. Podstawowy, najważniejszy, najbardziej rozpoznawalny ruch z workiem bułgarskim. Kilka ważnych zasad odnośnie ustawienia stóp. Nogi mamy trochę szerzej niż linia barków i ważne jest to, że po jednym ustawieniu stóp, kiedy zaczniemy pracować dynamicznie z workiem, nie będziemy stóp skręcali już na ziemi. Jesteśmy ustawieni stabilnie, natomiast ruch spin to będzie kręcenie workiem dookoła za głową, kilka razy w jedną, kilka razy w drugą lub też na zmianę za każdym razem. Ważnym elementem jest te same napięcie rąk oraz zachowanie tej samej odległości, czy w odcinku dolnym, bocznym, z tyłu, czy z drugiej strony. W przeciwnym razie, kiedy zmienimy napięcie rąk, worek zacznie nam się krzyżować i uniemożliwi trening. Worek bułgarski do ruchu spin chwytamy za główne uchwyty. Odradzam całkowicie owijania taśm dookoła nadgarstków. Zajmuje to czas, nic nie daje, a tylko utrudnia pracę z przyborem. Chwytamy worek stabilnie. Na prostych plecach unosimy go i zaczynamy kręcenie. Następnie odkładamy worek. Zanim przejdziemy do spin testu, o którym już wspominałem, muszę Wam pokazać kolejny element, czyli pompkę w podporze na worku bułgarskim. Pompka w podporze na worku bułgarskim praktycznie nie różni się niczym od zwykłej pompki tricepsowej, gdzie klatką piersiową dotykamy worka oraz akcentujemy wyprost rąk.
Jak już wspominałem, spin test, czyli to, czy uda Ci się 10 razy obkręcić worek w jedną stronę, 10 razy w drugą stronę, wykonać 10 pełnych pompek na worku, powtórzyć to 5 razy w czasie mniejszym niż 3 minuty i 30 sekund. Sprawdźcie. A teraz przystąpcie do testu spin. A teraz czekam na Wasze wyniki. Bawcie się dużo, trenujcie ciężko. Cześć!